Witajcie! Pomyślmy chwilę o przyszłości. Każdy z nas to robi, prawda? Planujemy, marzymy, czasem, no cóż, trochę się martwimy. Ale co jeśli ten cały klucz do budowania świetlanej przyszłości leży gdzie indziej? W jednym, jedynym momencie, który tak często nam umyka. Właśnie o tym paradoksie sobie dzisiaj opowiemy. I pewnie każdy z nas słyszał to zdanie, albo coś bardzo podobnego. No brzmi znajomo, nie? To jest taka typowa mądrość, przy której kiwamy głową i myślimy, no tak, to prawda. Ale czy na pewno? Czy naprawdę się nad tym głębiej zastanawiamy? Czy pozwalamy, żeby to zdanie realnie wpłynęło na to, co robimy każdego dnia?
I właśnie to jest nasze kluczowe pytanie, bo to nie jest, tak sobie myślę, tylko jakiś fajny cytat do powieszenia na ścianie. Absolutnie nie. To jest konkretna życiowa strategia. Spróbujmy więc rozłożyć to zdanie na czynniki pierwsze. Zobaczymy, jaka siła się w nim kryje.
No dobrze, część pierwsza. Definiowanie sukcesu. No bo właśnie, jak w ogóle wygląda taka przyszłość pełna sukcesów? Zanim zaczniemy cokolwiek budować, no to trzeba wiedzieć, co to ma być, prawda? Bez jasnej definicji to tak jakbyśmy płynęli bez mapy i kompasu.
No właśnie, i tutaj warto naprawdę na moment przystanąć. Co to właściwie znaczy sukces? Czy to jest ten awans w pracy, a może więcej czasu dla rodziny, dla bliskich, albo nauczenie się czegoś zupełnie nowego? Hmm, nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi, co nie? Definicja sukcesu to jest coś bardzo, bardzo osobistego.
Bo wiecie, sukces to rzadko jest jedna rzecz, jeden wielki cel do odhaczenia. To bardziej przypomina taki osobisty kolaż. Taka mozaika, złożona z różnych kawałków. Trochę osiągnięć zawodowych, trochę dbania o siebie i swoje samopoczucie, silne relacje z ludźmi, ciągły rozwój, no i oczywiście jakaś tam stabilność finansowa. Kluczem jest więc stworzenie własnej, klarownej wizji, co ma się znaleźć w tym naszym kolażu. I to jest ten absolutnie pierwszy krok. Dobra, przejdźmy do następnej części, czyli do mocy słowa zaczyna się, bo to jest proces, a nie pojedyncze zdarzenie. I tutaj, słuchajcie, kryje się naprawdę potężna zmiana w sposobie myślenia, bo my często mylimy początek z jakimś wielkim, spektakularnym startem, prawda? A to, to w ogóle nie o to chodzi.
Spójrzmy na definicję. Zaczynać, czyli inicjować działanie lub proces. O, właśnie. To słowo proces jest tutaj kluczowe. To jest ten magiczny składnik. Zaczynanie to nie jest wielki wybuch, to jest uruchomienie mechanizmu. To jest zrobienie tej pierwszej, najmniejszej, nawet totalnie błahej części działania. I to wbrew pozorom zmienia absolutnie wszystko.
I to porównanie świetnie to pokazuje. Z jednej strony mamy taką mentalność pojedynczego zdarzenia, czyli czekamy na idealny moment, na wielki zryw motywacji,
A z drugiej strony mentalność ciągłego procesu, która mówi: hej, zacznij od małego, nawet niedoskonałego kroku. Zaufaj tym małym, konsekwentnym kroczkom. Bo najważniejsza lekcja jest taka, że to działanie rodzi motywację, a nie na odwrót. Czekanie na motywację to pułapka, a to drugie podejście jest nie tylko skuteczniejsze, ono po prostu uwalnia nas od tego paraliżu wiecznego czekania. I to wszystko prowadzi nas do ostatniej, ale chyba najważniejszej części tego zdania – właśnie teraz. Czyli działanie w teraźniejszości, bo to jest to miejsce, gdzie naprawdę buduje się przyszłość. Okej, mamy zdefiniowany sukces, rozumiemy, że to proces, więc teraz cała nasza uwaga, cała energia musi się skupić na jedynym momencie, w którym mamy jakąkolwiek władzę. No bo pomyślmy, przeszłość to już tylko wspomnienie, nic tam nie zmienimy. A przyszłość to na razie tylko pomysł, idea w naszej głowie. Jedynym, ale to jedynym realnym polem do działania jest teraźniejszość. Tu i teraz. W tej konkretnej minucie, w tej godzinie podejmujemy decyzje, które potem, krok po kroku, składają się na tę przyszłość, o której marzymy.
No dobrze, ale jak to zrobić w praktyce? Jak się za to zabrać? Oto super prosta trzyetapowa strategia. Krok pierwszy, zidentyfikujmy jeden cel. Tylko jeden, żeby się nie przytłoczyć. Krok drugi, podzielmy go na najmniejsze, najbardziej absurdalnie małe części. I krok trzeci, ten najważniejszy, zróbmy ten pierwszy, najdrobniejszy kroczek. Nie jutro, jeszcze dziś, właśnie teraz.
No dobrze, podsumujmy. Nasza przyszłość zaczyna się dzisiaj. Co nam to wszystko daje, kiedy połączymy te kropki? Ano to, że kiedy mamy jasną wizję tego naszego sukcesu, kiedy rozumiemy, że to jest proces małych kroków i kiedy całą energię skupiamy na teraźniejszości, to wtedy zyskujemy realną, prawdziwą kontrolę nad budowaniem przyszłości. I to jest chyba najważniejszy wniosek z całej tej naszej analizy. Przyszłość nie buduje się jutro, ją się składa dzisiaj, kawałek po kawałku. Ta nasza wymarzona przyszłość, ona nie pojawi się magicznie pewnego pięknego dnia. Ona jest i będzie sumą tych wszystkich małych kroczków, małych decyzji i działań, które podejmujemy, no właśnie, każdego dnia. To jak budowanie z kloczków, cegiełka po cegiełce.
I na koniec chciałbym zostawić wszystkich z jednym ostatnim pytaniem. To jest takie wezwanie do działania. Nie jutro, nie od poniedziałku, ale właśnie teraz. Jaka jest ta jedna najmniejsza rzecz, którą można zacząć robić jeszcze dzisiaj, żeby choć o milimetr przybliżyć się do tej własnej, osobistej definicji sukcesu?